Dzień dobry, Monika siedemnaście dwanaście. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie wskazówki i ważne informacje w tym rozkładzie Tarota Akaszy. To jest przekaz dla Ciebie. Odwrócony Hilarion. Jest to ogromna wiedza, bardzo rzetelna i sprawdzona. Karta jest odwrócona, więc Ty miałaś o kimś niepełną wiedzę, niesprawdzoną, nieprawdziwą, niepotwierdzoną lub czegoś o kimś po prostu nie wiedziałaś, nie miałaś o kimś jakiejś bardzo ważnej wiedzy. I to doprowadziło do zerwania umowy miłosnej. Umowa miłosna między dwiema połówkami zostaje skasowana, porwana przez jakąś informację albo jej brak. Pojawia się potężny konflikt między dwiema połówkami, tymi, które tą umowę miłosną zerwały. Potężna walka i rany. Potem pojawia się czas bardzo ciężkiej pracy, która ma przynieść określone cele, owoce. Ale pewna podróż i tak się nie odbyła. Pracowałaś na nią, chciałaś tej podróży dalekiej do nowego miejsca, ale ona została wstrzymana lub skasowana. Karta balansu. Popatrz, znów tutaj na biurku są jakieś dokumenty, umowy. Jest tutaj prawo, porządek, zasady. Karta jest odwrócona, czyli tutaj jest jakiś nieporządek w papierach. Coś tutaj się nie zgadza. Coś zostało niedopilnowane. Co ciekawe, ta karta jest nad tą umową miłosną, która została porwana.
Serce piramidy, bardzo ważna karta dla ciebie. Znów konflikt między dwiema połówkami, ale ten ptak po lewej stronie niesie wskazówkę z karty obok, czyli ten nieporządek w papierach, jakaś sprawa urzędowa, coś tego typu powoduje znów konflikt w relacji. Znów atak, znów walka. Popatrz, że karta walki jest nad kartą walki. Wszystko w środku piramidy. Jest tu ogromny konflikt między dwiema połówkami, w którym bierzesz udział. Kolejna karta wzmacnia serce piramidy. Ty jako ten kapitan przez tą lunetę nie patrzysz w przyszłość, tylko w przeszłość. Rozmyślasz o tym konflikcie, o tym, co tutaj się zadziało i nie potrafisz się od tego uwolnić. Ale w przyszłości się uwolnisz. Po tych ciężkich chwilach i sytuacjach pojawia się źródło, karta jedności, pierwotnego światła rzeczywistości. Źródło to obfitość, to szczęście, to jest wszystko. Ty nim jesteś. Ono tobie świeci tym światłem. Więc te wszystkie historie to są korzenie pod tym drzewem, a ty na szczycie piramidy wychodzisz na wierzch do światła, do szczęścia. To był przekaz dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.